Witam Państwa serdecznie. To jest kolejny raport z wojny, sześćset dziewięćdziesiąty czwarty dzień inwazji Federacji Rosyjskiej przeciwko Ukrainie. W ubiegłym tygodniu miało miejsce kilka interesujących wydarzeń. Rosjanie stracili samolot A pięćdziesiąt U, czyli samolot wczesnego ostrzegania warty trzysta trzydzieści milionów, ale po stronie rosyjskiej były też sukcesy. Udało im się złapać polskiego szpiega. Jeżeli chodzi o działania na froncie, to w okolicy Morza Czarnego nie było jakichś wielu istotnych wydarzeń, natomiast warto odnotować, że e, ukraińskie siły zaatakowały Sewastopol. Były to ataki e, rakietowe oraz e, Jewpatorię. E, na tym odcinku obyło się bez e, jakichś bardzo dużych e, wydarzeń, natomiast troszeczkę wyżej, czyli na froncie chersońskim,
Karta mundurowa. Program zniżek dla byłych i obecnych mundurowych. Dołącz już teraz. karta mundurowa kropka p l.
mamy kilka ciekawych informacji, chociaż samego, samych zmian w przebiegu linii frontu nie obserwujemy, to możemy zauważyć, że w ostatnich dniach Rosjanie odbyli kilka szturmów w okolicy przyczółka ukraińskiego, w okolicy miejscowości Oleszki. Ukraińcom udało się te szturmy odbić. Jeżeli chodzi o tą okolicę właśnie frontu, to ciekawym jest to, że ta wymiana ognia artyleryjskiego pomiędzy siłami ukraińskimi a siłami rosyjskimi dosyć znacznie spadła i być może strona rosyjska magazynuje czy to pociski, czy próbuje w jakiś inny sposób przebić się tutaj właśnie do miejscowości Oleszki. Pojawiają się informacje, że siły rosyjskie robią wypady tutaj na drugi brzeg Dniepru, ale to są na ten moment niezweryfikowane informacje. Natomiast na froncie zaporowskim, mimo braku jakichś dużych zmian, było kilka ciekawych, ciekawych wydarzeń na froncie. Ehm, tutaj rosyjska ofensywa w okolicy miejscowości Robotyne została zatrzymana przez siły rosyjskie. Te szturmy, które tam były, zostały rozbite. Przede wszystkim wydaje się, że jest to spowodowane złymi warunkami pogodowymi, ale też tym, że Rosjanie stracili dosyć dużo środków rażenia, właśnie tych środków artyleryjskich. I tutaj na tym odcinku, na odcinku zaporowskim, wzrosła aktywność ukraińskiej artylerii. Natomiast jeżeli chodzi o ten odcinek, to z niego pochodzą dosyć ciekawe informacje. Tutaj rosyjskie samoloty Beriew A pięćdziesiąt U oraz samolot I Ł dwadzieścia dwa M zostały prawdopodobnie zestrzelone przez siły powietrzne Ukrainy. Rosjanie twierdzą, że Takiej sytuacji nie było. W tej info, infosferze rosyjskiej praktycznie nie ma o tym informacji, natomiast niektóre kanały telegramowe em, potwierdzają stracenie A pięćdziesiąt. Doszło tutaj również do uszkodzenia, do uszkodzenia samolotu I U dwadzieścia dwa. Samolotowi udało się wylądować na pobliskim lotnisku. Są dostępne w internecie zdjęcia ogonu samolotu i wygląda dosyć mocno poszatkowany, więc jest duże prawdopodobieństwo, że w najbliższym czasie samolot do użytku nie wróci. Nie posiadamy też jakichś jednoznacznych informacji, kto zestrzelił ten samolot. Część telegramowych kanałów rosyjskich twierdzi, że być może było to Friendly Fire, natomiast strona ukraińska twierdzi, że za zestrzeleniem samolotu A pięćdziesiąt i za uszkodzeniem I Ł dwadzieścia dwa M stoi strona ukraińska. Szef wywiadu wojskowego Ukrainy Budanow powiedział właśnie, że to Ukraina jest odpowiedzialna za zniszczenie i uszkodzenie tych samolotów, natomiast nie chciał powiedzieć, jakimi środkami te samoloty zostały trafione. Pojawia się hipoteza, że za zestrzelenie mogły być odpowiedzialne pociski P A K dwa, ale tutaj jest pewien problem, bo zasięg stanowiłby duże wyzwanie logistyczne. No i biorąc pod uwagę odległość od linii frontu, mogłoby być to mało prawdopodobne, ale z drugiej strony brak skutecznej eskorty dla tak cennych samolotów jak A pięćdziesiąt U i I U dwadzieścia dwa M no, podnosi kwestię kondycji sił powietrznych Federacji Rosyjskiej. Zestrzelenie z czternastego stycznia pokazuje, że przeloty w odległości sto pięćdziesiąt kilometrów od linii frontu wiążą się z ryzykiem, no zatem rosyjskie samoloty będą musiały operować w większej odległości. Co za tym idzie, Rosjanie będą mieli problemy z rozpoznaniem. E, warto przypomnieć też, że w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku podobny samolot, ym, dokładnie ta sama wersja A pięćdziesiąt U, została uszkodzona na lotnisku wojskowym na Białorusi. Na ten moment nadal nie wiemy, kto był sprawcą. Pojawiają się informacje, że mogła to być strona ukraińska, ale że mogły to być również jakieś niepodległościowe białoruskie jednostki. Na kierunku donieckim sytuacja jest w miarę stabilna. Tutaj pod Nowomychajływką sytuacja jest totalnie ustabilizowana. Tutaj Rosjanie nie rozpoczęli większych operacji ofensywnych. Po tych klęskach poniesionych w ostatnich tygodniach mają dosyć duże problemy, żeby wznowić jakieś mocniejsze działania i tutaj Ukraińcy ich zatrzymują. Natomiast w okolicy Marinki Rosjanie nie są w stanie poczynić żadnych kolejnych postępów. Ataki tutaj są prowadzone przy użyciu dosyć niewielkich sił. Tutaj Ukraińcom udaje się skutecznie powstrzymywać te wszystkie ataki. Na północy od Marinki, czyli w okolicach Awdijiwki, trwają zacięte walki, głównie na północy oraz na zachodzie. Chociaż te walki są dosyć e, intensywne, to tutaj również e, Rosjanie nie poczynili żadnych e, zdobyczy terytorialnych. Tak naprawdę te ewentualne zdobycze można policzyć w metrach. Natomiast to wirtualne przesuwanie się po linii frontu przerywamy dosyć ciekawą informacją, ponieważ Federalna Służba Bezpieczeństwa Rosji twierdzi, że złapała polskiego szpiega.
Szpieg miał pracować w jednym z bardzo ważnych przedsiębiorstw o wartości strategicznej i miał przekazywać informacje stronie polskiej. Podczas zatrzymania na filmie możemy zobaczyć, że był wyposażony dokładnie tak, jak każdy polski szpieg powinien być wyposażony w Federacji Rosyjskiej. Miał ze sobą między innymi tablice rejestracyjne amerykańskie, miał ze sobą dolary, ale co ciekawe, miał też nazistowską książkę, Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej, ale również nunczako. Trochę ciężko zweryfikować <laughs> prawdziwość tych informacji, ale patrząc na znalezione mm, przedmioty przy, przy tym szpiegu, możemy dopuszczać, że mogła to być swego rodzaju ustawka. Też jeżeli chodzi o wizerunek tego szpiega, został on przez Rosjan zamazany. Pamiętamy podobną sytuację ze złapaniem ukraińskiego szpiega. Wtedy przy szpiegu znaleziono grę Sims trzy. Prawdopodobnie jakiś oficer przełożony F S B poprosił, żeby były Simsy i były Simsy. Wróćmy zatem do mapy. W okolicy Bachmutu sytuacja jest względnie stabilna. Tutaj Rosjanie próbują dosyć, co prawda niewielkimi siłami szturmować pozycje ukraińskie, natomiast te wszystkie ataki nie przynoszą żadnego skutku. Aktywność rosyjska wyraźnie zmalała, jeszcze patrząc na to, co było dwa trzy tygodnie temu. Jeżeli chodzi o jakieś przesunięcia, to w najbliższym czasie prawdopodobnie nie uda się Rosjanom poczynić na tym kierunku znacznych postępów, ale ta najbardziej aktywna obecnie rosyjska ofensywa, czy działania ofensywne i rosyjskie działania są w okolicy Kupiańska. Tutaj w okolicy Kupiańska siły rosyjskie atakują głównie przez okoliczne rasy i z tego regionu też pochodzi dosyć duża liczba filmów, które pojawiają się w ostatnim czasie z ukraińskimi jeńcami. Część kanałów rosyjskich telegramowych twierdzi, że te postępy na tym odcinku są znaczne, natomiast sytuacja w rzeczywistości wygląda nieco inaczej i Rosjanie nie są w stanie tutaj podejść bliżej. Oczywiście ten kierunek dla, dla Rosjan jest dosyć ważny i widać dosyć mocne naciski, aby tutaj przełamać tą rosyjską linię obrony. W okolicy Kupiańska też bardzo często Rosjanie używają bomb szybujących. Te bomby szybujące spadają w okoliczne miejscowości, między innymi na cele typowo cywilne. Między innymi z tego powodu szef obwodowej administracji wojskowej Oleg Synegubow ogłosił obowiązkową ewakuację ludności cywilnej z gmin Kindrasziwka i Kurliwka w regionie kupiańskim. Ta decyzja została podjęta przez władze właśnie ze względu na intensyfikację działań na tamtym kierunku przez siły rosyjskie i przez to, że po prostu cywile mogą ucierpieć. Dodatkowo generał broni Serhij Najew, dowódca Zjednoczonych Sił Zbrojnych Ukrainy, wezwał mieszkańców przygranicznych miejscowości graniczących czy to z frontem, czy z Federacją Rosyjską do ewakuacji właśnie w tej północnej i północno-wschodniej części Ukrainy ze względu na dosyć dużą aktywność sił Federacji Rosyjskiej. Z ewakuacją cywili Z takich miejscowości bywają pewne trudności. Widzieliśmy między innymi to w miejscowości Swatowe czy w Bachmucie, gdzie cywile po prostu nie chcieli być ewakuowani i zostawali w tych miejscowościach tak naprawdę do samego końca. Ponadto poza działaniami, które widzieliśmy na froncie, prezydent Zełenski wezwał kraje zachodnie do większego wsparcia e, Ukrainy w walce z Rosją. E, tutaj bardzo prosił między innymi o samoloty bojowe czy też rakiety dalekiego zasięgu. W dniu wczorajszym Bundestag niestety nie przegłosował przekazania Ukrainie pocisków Taurus. Nie wiemy, czy te pociski pojawią się w końcu na Ukrainie, chociaż strona ukraińska o te pociski zabiega już od dłuższego czasu. Natomiast prezydent Francji Emmanuel Macron poinformował o tym, że kolejne pociski dalekiego zasięgu, czyli te tak zwane potocznie skalpy, zostaną przekazane Ukrainie w ilości czterdzieści sztuk w najbliższym czasie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten raport z wojny. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zachęcam oczywiście Państwa do zostawienia subskrypcji naszego kanału, jeżeli materiał się spodobał. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę. Jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.